O nie, przekleństwo w pierwszych 30 sekundach, jak nie wolno.
O to chodzi.
Nie, bo pieniążek musi być.
Gra ten.
Wiesz, po co ten kanał prowadzę, jak nie dla pieniędzy? I wydało się wszystko.
No, tak samo jak kurwa ten. To co ostatnio powiedziałeś.
Co?
No, przypomnij sobie. Chciałeś mnie przekupić.
Nieprawda, to jest kłamstwo. Nie chciałem, a ci proponowałem.
Proponowanie to też chcianie. Jeb, co tu się dzieje, kurwa.
Nie, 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 nie. To była tylko przyjacielska propozycja. No i dupa ostatni. Odpada mi zderzak.
No nie, jeszcze ja jestem. Siema.
<clears throat>
Kurwo! Dopiero tu wyjechałem!
Świeżo malowane.
Kurwa, tyle się męczyłem, żeby wyjechać, a ten mi we mnie przypierdolił, co nie? Specjalnie, kurwa.
No powiedziałeś, że jeszcze ty. To stwierdzili, że nie jestem ostatni, więc uznałem, że mogę. Nie, jak się ciężko tym autem jeździ, nie lubię tej Hondy. Znaczy, fajna jest, ale wolałbym coś innego.
Zjebałeś mój nikczemny plan.
Nieprawda.
Tak.
Wywalę ci ich.
Ci to mówię.
Dla ciebie. O nie, nie wywaliłem ich. No trudno. To nie dla ciebie.
No właśnie.
No dogonię go! Dogonię go! Dawaj! Dawaj, maleńka! No! Wyprzedź! Nie! I dupa.
Kurwa mać. Nie umiem jeździć. Jebana Honda!
Odpadł ci bagażnik, czy co to jest?
Nieprawda.
Myślałem, że to twój samochód tak chodzi, a to helikopter.
<laughs> Tractor City.
O nie.
Zabrakło paliwa. To nie ja.
A to wcale nie jest tak, że Japońcy to się specjalnie zabijali. To było tak, że po prostu brakło im paliwa i spadali na dół.
<laughs> Kamikadze, bo zabrakło paliwa. Po polskiemu kamikadze to jest brak paliwa.
Albo jeszcze lepiej, po prostu te samoloty były tak chujowe, że się rozpierdalały w trakcie lotu, rozsypywały się i oni się zabijali przez to.
<laughs> To ja mam lepszy pomysł.
Jaki?
Że wystarczy przetłumaczyć kamikadze na polski. Honda!
Może.
<laughs>
Ale ci wjadę w dupę! Jak w koleżankę. Oła! Wziąłem... Oła! Oła! Wszyscy mnie biją!
Jest początek wyścigu, a ja już nie mam samochodu. Przecież to się na wrak race'a tylko nadaje ten samochód. A ten co w tym bolidzie? Wypierdalaj. No nie, i poszła, guma pękła, kurwa.
A ja przez jebany mur, kurwa, wyjebałem się, co nie?
To dobrze, bo pękła mi guma. Muszę cię gonić. O, frajerwerki tam są. O, ktoś zderzak zgubił. No nie. Jak ja się tylko teraz wywalę, to już nie pojadę dalej.
To lepiej, żebyś nie jechał. Ja ci to mówię.
Nie wiem, ja liżę barierkę. O kurwa.
Co liżesz?
Już nic nie liżę. Umarłem. Nie mogłem skręcić, nie chciało mi skręcić auto. Doprowadziło mnie do śmierci. To jest... Pozwę ich teraz. Pozwę Hondę za to, że doprowadzili do mojej śmierci.
No bywa.
Ło, zaraz będzie twoja kolej.
Kurwa, nie trafiłem.
<laughs>
No!
O nie!
To auto jest zjebane, kurwa. Bez kurwa przegubu jest kurwa do dupy.
Na dwóch kołach normalnie.
<laughs>
Szybcy i wolni. <laughs> Chłop co robi?
Cicho, cudy!
Świetnie.
<laughs> Kurwa, tym autem się już nie da jeździć!
Jak to jeszcze w ogóle jedzie do przodu?
<laughs>
Już coś nie powinno stać. Podziwiam ten samochód, naprawdę. Te Hondy to są chyba jednak nie do zajechania.
Twoją zajechałeś.
Faktycznie. Nie, to barierka była. Nieprawda to. To jest niesprawiedliwe.
Czekaj, maluchem jadę.
<laughs>
<laughs> Kurwa, to się nie skręca!
No niedługo będzie wyglądać jak statek kosmiczny.
To mi skręca kurwa w lewo. Znaczy w prawo.
No nie wiem, i też moja w ogóle nie wiem co robisz.
Chcę w lewo skręcić, nie mogę, bo on na wprost jedzie tylko.
<laughs>
<laughs>
Stary, układ kierowniczy nie jest po to, żeby skręcać, jak większość ludzi myśli. Układ kierowniczy jest po to, żeby jechać prosto. I tak mnie uczono w szkole dla mechaników. Nie rozumiem tego, że układ kierowniczy jest po to, żeby jechać prosto, ale spoko. O! <laughs> Widziałem tą lampę!
O!
Czekała na ciebie. Ile ludzi nie skończyło? Ty, co jest?
Czemu wszyscy nie skończyli? Tylko czterech dojechało.
Bo lampy czekały. O kurwa, to było dobre. Lampa na mnie czekała.
Upolowała cię.
Weź tam tego chłopa wypierdol.
A to on jest jednak. Nie, ja nie widziałem go w poczekalni. A po co?
No doszedł, kurwa. Wypierdolaj!
A pies go jebał. Nie, możemy go powypychać, jak chcesz.
Upieramy się na niego, tak? Upierdolamy.
No. Nie zobaczyłem, co on ma.
I też nie.
Ale on ma coś innego niż my.
No.
On jest pierwszy.
Nie, ma to samo.
Tak? Nie widzę Hondy przed sobą.
Nie.
Poza twoją.
Ale będzie wpierdol mieć.
On ma to...
Chłop.
Nie wiem, co on tam ma. O nie, wywalili mnie. Co za chamy.
Chłopie, tak się robi bączki, kurwa, na starcie.
Nie ma tak wyścigi w koopie.
Kurwa, nie da się, bo musi być w triopie.
Jest na dwóch kołach.
Uff!
Ała.
Ała!
Super. Przykro mi, musiało się tak stać. Nie jesteśmy stworzeni do wyścigów.
Czym? Widzisz moją maskę?
Nie.
No strzała.
Widzisz moją dupę?
Nie! A!
Co ci się tam stało?
Ała! Te auto już nie nadaje do jazdy.
No nie, no, ale chamstwo. Ja wjechałem mu w dupę, a to ja się wyjebałem, a nie on.
No widzisz.
Zepsuta ta gra. Ja tak nie lubię.
Moje auto też. O, straciłem zderzak. Straciłem dwie opony.
Moje też. <laughs> Baw się dobrze.
Jestem za tobą. A!
No nie wiem, ty jesteś za wszystkimi. Zapisem nawet.
Spierdalaj!
No i dupa! Super.
<laughs>
No i to dosłownie w dupę wjechałem.
Ja do mety nie dojadę, to jest pewne.
Przykro mi.
Ale dwa punkty są. <laughs>
To nie może być tak, że będę ostatni w klasyfikacji. To trzecie miejsce to i tak na podium, nie? Na trzy osoby. Ja mam szkołę na weekend. Przykro mi. Nie chcę.
Ja pracę. I drugą zmianę. Haha.
Ale będę miał fajne lekcje w weekend. Ej, ten gość jest za mną, wypierdolę go. Ej, ej, ej! Wyprzedził mnie! Walnij mu! Ale ma szybkie auto.
Kurwa, nie trafiłem żadnego.
To jest niesprawiedliwe, on ma szybkie auto. Rozpierdolę go. Gonię gnoja. Zabiję go. No i dupa.
Kurwa, nie trafiłem.
Dupa, dupa, no nie! I po prostu tak się sfokusowałem, że już gówno zrobię. A ma jakąś kurwetę. Ja nie rozumiem, w ogóle nie driftuje, nie zwalnia przy
Ała! A wleciałem bokiem tylko!
Nie driftuje, nie zwalnia przy zakrętach, ja nie wiem, jak on to robi.
Auto aim.
No jak to ścięty? Dupa nie ścięty.
Dobra, pooglądajcie sobie
No idziemy spać.
szczura.
Niezwykle emocjonujący wyścig.
No.
Dobra, przynajmniej wypadki są fajne. Maskę zgubiłem.
I ci spierdala trochę na lewo.
To jest lewy samochód. Gajowski, na pewno.
Leworium.
Ma H z tyłu, jak homoseksualny. Wiedziałem, że to jest pedalski samochód.
Dajesz. Dogonisz jeszcze kogoś.
Na pewno nie tego typa.
Trzeba prywatne poczekalnie robić.
No to więcej osób by się przydało. Żeby śmieszniej było.
No ale wiesz, nie jest z nim śmiesznie, bo on cały czas, kurde, wiesz, pierwsze miejsce, a tak to nie mamy co.
No właśnie, ma zupgrade'owany samochód tam głupi.
Kurde ten. No.
No więcej expa dostaniemy, jak będziemy jechać z nim.
Co on dostanie?
Nie, bo im więcej osób, tym więcej expa się dostaje. Wszyscy.
1H. I tak to jest ostatni wyścig.
Przykro mi.
Bywa, trzeba Hondę trochę zaktualizować.
Zaktualizować.
<laughs> Dorobić jej bodykit. Ja jeszcze cię wyprzedził. Dobra, auto. A to nie on.
Przejechał przy... Nie zdobywał, jestem siódmy.
Ała, moje gardło.
No właśnie, na chuj się drzesz.
Nie wiem, content robię.
Ścięty!
Nie ma takiego wyprzedzania.
Kurwa, driftuje po trawie. <laughs>
Co jest? Czemu go przeniosło za mnie?
Jesteś? Halo?
Nie.
<laughs>